To jest miejsce dla osób, które chcą zmienić swoje życie na lepsze.
Te osoby, które tutaj są, to jest y, po prostu jakiś obłęd.
Wspaniała atmosfera, gdzie dzieci przechodzą, bawią się, jest taka tak bardzo rodzinnie i delikatnie.
Kocham tą społeczność, kocham to, co tu się dzieje. Jak zazwyczaj mówię, to jest niesamowita moc i ogrom wiedzy na temat zdrowia.
Uczestnicy Witariady zapytani, dlaczego warto przyjeżdżać, powiedzieli, że na pierwszym miejscu dla nich jest atmosfera, czyli wspaniała impreza dla cudownych ludzi, którzy chcą się spotkać z innymi przepięknymi ludźmi. Na drugim miejscu eksperci. Eksperci, którzy występują w ciągu dnia, a później zbierają się na panelu ekspertów, gdzie można zadać im pytania. Na trzecim miejscu imprezy dla dzieci. Witariada powstała przede wszystkim z myślą o dzieciach. Mamy wspaniałe koncerty, wspaniałe zespoły topowej klasy estradowe z Polski. Zapraszamy Cię po raz kolejny. Dowiedz się o tym więcej pod spodem w linku, który jest wklejony.